Moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce? Buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku for my kanał, <laughs> na moim kanale. I dzisiaj nagrywam. Po aktualizacji jest to odcinek numer trzy. Ponieważ pierwszą historią, którą nagrałam po aktualizacji, tak jak było zaplanowane, była Córka Księżyca, ponieważ miałam po prostu w planach ją już zakończyć i zakończyłam. Drugą historią, którą nagrywam po aktualizacji, jest Arkanum. Seleny czeka spotkanie jeszcze z jednym duchem przeszłości. Nie wiem, czy dzisiaj uda mi się nagrać cały odcinek, no ale może chociaż połówkę, tak? To tyle. Nie wiem, czy ja będę gadała na tym odcinku, ale myślę, że tak. I chciałam jeszcze, kochani, wam powiedzieć, że jest nowa historia w Klubie Romantyki i co mnie w niej zaciekawiło, to nie sama w ogóle to, że jest nowa historia, no bo nowa historie teraz bardzo często się powiadają, tylko to, że postacią przewodną, czyli naszą M C, naszym właściwie, będzie main character, tak, nie przypadkiem powiedziałam naszym, because this is a boy, będzie to chłopak, this is a man, będzie to mężczyzna. I to mnie zaciekawiło. Nie wiem, czy będę nagrywać tą historię, no ale na pewno mm, warto się skupić na tym, że będzie to z udziałem mężczyzny, dlatego to tak, wiecie, zachęca, więc może pomyślimy nad tym. Kochani, pomyślałam, że Arkanum będzie historią tego typu, co żagle we mgle, w którym nie będę za dużo gadać, ponieważ no, czasami po prostu są takie historie, w których chcę sama w swojej głowie jakby je przeżywać. Też dla was chcę pokazywać. Mm. I dlatego po prostu jak będę miała coś wam do powiedzenia ciekawego o tej historii, to wtedy będę przygłaszała, tak to będziemy mogli sobie słuchać muzyki. Ale wszystkie moje ważne poglądy będę wam mówiła, no bo obecnie mam tyle historii jednak do nagrywania, że nie jestem w stanie na każdej być, wiecie, w pełni głosowo zaangażowania, zwłaszcza że mam jeszcze Gniew Tytanów, yy, jakby yy, yy, <laughs> jaką jeszcze historię, Grzeszny Londyn, tak. Tutaj mam jeszcze Córkę Księżyca, dopiero co zakończyłam. Yy, ale dzięki temu przynajmniej mi się zwolniły, bo dwie mniej historie nagrałam już, koniec Sekret Niebios, koniec Córki Księżyca, więc będę miała więcej czasu. Myślę, że po tym jak nagrywam nowe odcinki z aktualizacji, to później będę raczej się za- zajmowała nagrywania ża- nagrywaniem żagli, tego co mi tam zostało. Ale na razie taki spokojniejszy odcinek z Arkanum, to też fajna historia o tym świecie równoległym. Ale ponieważ nie chcę, żebyście ją całkiem tracili, no to po prostu będzie tak jak jest. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Rozdział trzeci. Duchy przeszłości i teraźniejszości. Sceny związane ze śmiercią. No to tego się nie spodziewałam, dlatego też dobrze, że ostrzega Klub Romantyki, tak samo jak kiedyś było w Gniewie Tytanów, że rozdział zawiera sceny związane z narkotykami. Uwaga, Klub Romantyki nie po-, promuje podobnych substancji, wiadomo. No i to jest fajne, że Klub Romantyki tutaj nas yy, ostrzega.
Mm, jaki seksowny strój, Selene. Mm, naprawdę mrał. Kurde, Liam od razu by coś mu tam w spodniach. <laughs> Ale muszę, kochani, powiedzieć, że muzyka w <clears throat> tej historii Arkanum także mi się bardzo podoba, na przykład ta. Słodka, romantyczna, miła, smutna, z pasją, z melodią. Także pochwalam, tak samo jak w Sekrecie Niebios miałam swoje ulubione turururururu, turururururu, tururu. Dobra, koniec wokalu, grajmy. Tu, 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 tururu, tu, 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 tu. Nie dałam rady. <laughs> Sam Tartolog jest na rysunku. Jego już nie ma.
A dawajmy taką hardą. No cóż, jak dla służącej to nie dziwię się, że Selena jest dość mocnym charakterem. Szkoda, że będziemy cały czas w tym stroju, w ogóle nie możemy się przebrać. Trochę mi szkoda. Ja pierdolę, jak się zesrałam, kurwa mać. Przepraszam was, kochani, ale ja walę. No wiecie, chciałam nagrać bez głosu, no ale kurczę, nie da się. Usłyszawszy żeński płacz, odwróciła się. Kto to, co to ma być w ogóle? Jezus, co to był jakiś duch jakiegoś zwie... Co to? Hmm? Selena zdążyła dostrzec tylko syluetkę dziewczyny. Przemykając korytarzem i zalazana łzami, przebiegła do niej i zamknęła się w pokoju. Kto to? Hej! Proszę, poczekaj! Poczekać! Zostawiła tacę pod drzwiami ro- Roba i przebiegła za dziewczyną. Jest pani tam? Selena... To był duch. Selena ostrożnie otworzyła drzwi i weszła do środka. Nie rób tego. Proszę cię, nie rób tego. W pokoju nie było nikogo. Mogłam przysiąc, że ona tu weszła. Selena zaszła. Za poduszką szafę odeszła cały pokój. To był duch, Seleno. Wróciła do drzwi, ale już na progu obejrzała się, żeby upewnić się, że nikogo nie ma. Może mi się zdawało? Nie zdawało ci się. Niestety, kurwa nie. Taca czekała tam, gdzie ją zostawiła. Selena znowu spojrzała w stronę końca korytarza, jakby spodziewała się, że dziewczyna wyjdzie z pokoju. Ale korytarz był pusty. Po ciele Seleny przebiegł dreszcz.
Lilith, czyli tej służącej. Rozejrzała się, czyli były dla mnie, bo teraz ja jestem Lilith, tak jakby z przyszłości. Żeby upewnić się, że Rob jest jeszcze w łazience, znów spojrzała na kartkę. Zdążyła znaleźć swoje nowe imię i przeczytać. Lilith, ma z tym coś wspólnego? Co ty tu robisz? Oh my god. Selena odwróciła się w jego stronę. Rob wycierał włosy ręcznikiem. Z jego gołego torsu ściekały krople wody. Selena zapatrzyła się w jedną z nich, spływającą po brzuchu, a potem niżej, niżej. Selena pospiesznie odwróciła wzrok. Zbytnio jesteś harda. Śmiała Selenko. Przyniosłam panu śniadanie, a nie mogę się przebrać, sorry. Rob podszedł do niej, ob, ob, odepchnął ją brutalnie i złożywszy papiery, schował je do szafki. Nie chcę, żeby ktokolwiek wchodził mi do pokoju. Pachniało od niego świeżością i jakimś osobistym męskim zapachem. Ten zapach wpłynął cały spokój. Rob popatrzył na Selenę. Przez kilka sekund mierzyli się nawzajem wzrokiem. W pewnym momencie milczenie stało się aż nieprzyzwoite długie. Zapytać o swoje imię na kartce, zaproponować pomoc. Yy, nie, nie mówmy, że trzeba mi to kartkę, bo Rob się, znaczy Rob, znaczy Steven, znaczy kurwa nie wiem kto, się wkurwi i będzie przypał. Lepiej, żeby się Lilith Seleno nie przyznawała do tego. Pomoc. Jest, jest pan gościem w naszym mieście. Proszę pozwolić sobie pomóc. W czym pomóc? Mm, wyższa kapłanka. Nie przyjechał pan do Tospel tak po prostu. Mogę panu znaleźć to, czego pan szuka. Czego grzebałaś w moich rzeczach? Szybko uważaj, Selen. Selen popatrzyła na niego spokojnie. Będę mówić Selen czasami. Nawet tu jesteś dochodze, dochodzeniem? Co ty chcesz wywąchać, Rob? Nie, ja po prostu widzę. Czuję, że coś pana niepokoi. Rob nerwowo przesunął rękę w mokrych jeszcze włosach. Nie trzeba więcej wchodzić do mojego pokoju. Sprzątaniem możesz się nie martwić. Wyjął z szafki kilka monet i włożył je w dłoń Selen. Spojrzała na pieniądze i zacisnęła na nich pięść. I jak pan sobie życzy? Uparty osioł. Selena chciała wyjść, ale Rob zatrzymał ją lekko łapiąc za łokieć. What the my god, dawno tu pracujesz? Nie, nie wiem. Jak to nie wiesz? Selen, Selen westchnęła. Mów, to imię Selen, Selena, tak, wiecie, Selen po prostu ładnie brzmi, dlatego tak mówię. W sumie gdybym mogła, można było zmienić imię, to by było Sel, Selan, bym zmieniła na Selen. Chyba już dawno. Co cię łączy z właścicielami tego hotelu? To przesłuchanie? Po minie Roba było widać, że nie rozumie, co ma na myśli Selena. Dobrze, możesz iść. Selena dygnęła, patrząc mu prosto w oczy. Na jej wargach zadrżał ironiczny uśmiech. <laughs> Panie! <laughs> Selen się śmieje. Selena wyszła. Rob wpatrzył się w zamknięte drzwi, zgorszony zachowaniem dziewczyny. Co to za gry? Wyjął notatki i położył je na łóżku, po czym od razu odłożył papiery. Przed jego oczami pojawiła się twarz Selen.
Panie, iks de. Rob roześmiał się. <laughs> Kim ona właściwie jest? A i żebyś nie wiedział, robi, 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 robi yy, ten. Nie umiem tego nawet wymówić. Gdy tylko Selen zeszła do holu, Josefina wyręczyła jej ścierkę. Hmm, zmyła ławkę w ogrodzie, żeby pan Schithein z I don't know mógł pić kawę, delektując się naszymi flowers. Jak nie, ja nie jadłam śniadania jeszcze na, ja, jesz, ja nie jadłam jeszcze nawet śniadania. Zjedz i bierz się do pracy. Tak długo być nie może. Nie mogę być u nich na skinięcie ręki. Selena przekąsiła coś i poszła do ogrodu. No jesteś traktowana tak, jak myślą, że jesteś. A ten ogród jest piękny. Włączymy muzyczkę na sekundę. Cudowna, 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 cudowna. Kojarzy mi się od razu z Liam. A, to Selena w jakiejś inny, w innym świecie. To, to włączymy sobie głośnik, żeby posłuchać. Selena oparła się o miotłę z znudzeniem, patrząc, jak inne podopieczne zamiatają ścieżkę, prowadzą do domu dziecka. Nienawidziła, kiedy zmuszano ich do sprzątania i pilnowano ich <clears throat> przy tym, jakby byli więźniami na ciężkich robotach. Na podwórze wyszła dyrektorka i zauważywszy Selen, znów się nic nie robi, podeszła do niej. Sele- Selena, dlaczego nie sprzątasz? Bo nas pani zmusza. Ojejku, Selena jako dziecko, ale była słodka. Fajna, dwu- taka pewnie ile to ma lat, czternaście? Pomagałaś przecież mamie sprzątać w domu? To nie jest mój dom! Dyrektorka szarpnęła Selen za rękę i pociągnęła do siebie, syknęła. Schowaj swoją dumę, dziewczyno. Uważasz się za dobrą do takiej pracy? To wy macie o nas dbać. Wam za to płacą. Nikt wam niczego nie jest winien. Za wszystko trzeba płacić swoim czasem i siłami. Chcesz coś dostać? Oddaj coś w zamian. Uczymy was pracy. Trud oczyszcza człowieka. Dyrektorka uspokoiła się, puściła rękę Selen i poprawiła, poprawiła kostium. Nie ma uwłaszczającej pracy. Zapamiętaj i bądź dumna, i, i że możesz ją wykonywać. Odeszła o krok i pokazała gestem Selena, że Selena ma zacząć zamiatać. Selenie się to nie podoba. Miotła w rękach dziewczyny poszła ruch. Dyrektorka z aprobatą pokiwała głową i poszła dalej. Selen tak mocno polerowała ławkę, że aż nie czuła rąk. Nie ma, u, nie ma uwłaszczającej pracy. Z kim ty rozmawiasz? Prima. Co? A ty z nikim? Więc już cię wytre- wystresowali. Powiedziawszy to, Prima upadła na ławkę. Ej, ja ją wycieram. Ona, ona przecież już błyszczy, nie widzisz?
Prima jest słodka, ale mogłaby sobie, jakby miała kwiet... Ona chyba ostatnio miała ten kwietny wianek w włosach. Selena usiadła bez, bezsilnie obok Primy. Wyglądało to tak, jak nadto się starała, tylko to tylko ławka. Selena za... A może <clears throat> zobaczycie, kochani, że będę tak trochę czytać, trochę nie. Teraz czytam, no bo w sumie jak jest ciekawie, to wiecie, to mi się chce bardziej. Za to by się nie wzięła, robiła to z przejęciem. Nawet z fantazmem. Najwa- najważniejsze było zrobienie pierwszego kroku. Mnie nigdy nie wystresują. Selena wypatrywała się w kwiaty, rozjutrzone kaskadą po ogrodzie. Obserwowała odpadające płatki, wirujące w powietrzu, delikatnie lądującymi na trawie. Nie, nie, już nie cię wytresowali. Nic nie robisz, tylko służysz Josefinie. Selena spojrzała na Primę. Ty co, prowokujesz mnie? Nie, ja po prostu pomyślałam, że będzie z tobą zabawnie, a ciebie już rzucili na kolana. Jeśli le- lew <clears throat> leży u kolan, to nie znaczy, że jest pokorny. Może po prostu wyczekiwać dobrej chwili na atak. A całkiem oswojony nie wie, że może coś zrobić. Czyli ty czekasz? <laughs> Właśnie, wyrwę się stąd, możesz być pewna. Dokąd się wyrwiesz? Przecież to twój dom. Prask! Co to? Niby co? Selen przysunęła się do Primy, pociągnęła kilka razy nosem. Czy tak pachnie? To guma do żucia? Prask! Prima nadmuchała balon i pff, chyba tak prask. Prask! Nie wiem. Ten strzelił wprost przed twarzą Selen. Wtedy już były gumy do żucia? A może i tak, w sumie to ja jestem amebą, która się nie zna. Skąd guma balonowa w dziewiętnastym wieku? No właśnie mnie też zastanawiała, czy wtedy były, czy nie były. Prima wzruszyła ramionami. Kupiłam w sklepiku w centrum miasta. Pokazać ci gdzie? Selena pokiwała głową. Niedosko- niedokładności, anachronizmy, jakbyśmy byli w wymyślonym świecie. Nawet nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Prima otworzyła szeroko usta, żując gumę. Machała przy tym nogami i rozglądała się dookoła. Wyglądała niewinnie, będąc na swojej niedostępnej innej fali. Selena przyjrzała się uważnie dziewczynce. Prima, dlaczego straciłaś rozum? Dlaczego ze wszystkich miejsc wybrałaś właśnie ten hotel? Znasz Tartulogę? Jesteś dziwna. Dlaczego? O to mnie ciekawi. Prima poprzewróciła oczami. Naturalnie była przyczyna, zawsze są przyczyny. A jaka ona była? Prima rozpostarła ręce jak ptak, albo raczej samolot i zaczęła powoli krążyć. Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. Ona sobie ze mnie kpi? To jest dziecko jeszcze. Prima, dlaczego? A, wszystko mogę spytać, no i zajebiście. Dlaczego straciłaś rozum? Straciła? Dlatego, że nic mnie z nim nie związywało. W jej odpowiedzi skryła się głębina, w której Selena nie miała możliwości zajrzeć. Spojrzenie Primy zrobiło się poważne jak na jej wiek.
Rodzice zginęli w wypadku. Zostałam sama i postanowiłam znaleźć nowy dom. Obojętnie wzruszyła ramionami. Proste. Prima, znasz tartologa? A kto nie zna? Selena wprostowała się, wbiła wzrok w Prima, gotowa pochylić każdą nawet przypadkiem wypowiedzianą informację. Kim on jest? Ten to akurat nikt nie wie. <laughs> I ten przenikliwe spojrzenie. Nie da się z tobą rozmawiać? Sama chciałaś. Prima, jesteś dziwna. Pożyj tu trochę i zrozumiesz, że wszyscy są tu dziwni. I ty też. Za tymi kaprysami na pokaz kryją się mądrości i przebiegłości. Nie wolno cię nie doceniać, Prima. Prima to mądra dziewczynka. Prima patrzyła na nią przelotnie i oczy śmiały się, jakby gdyby na potwierdzenie słów Selen. Rozległ się głos wołający Selenę Josefiny. Prima skrzywiła się, parodiując wyraz twarzy właścicielki hotelu i kląknęła po, po biodrze. Do nogi! <laughs> Śmiała dziewczyna. W sumie podoba mi się taka. Selen pacnęła się ją lekko w kark, co spowodowało wybuch śmiechu dziewczynki. <laughs> Coś czuję, że ta seria będzie jedną z moich, z moich nowych ulubionych. Po Sekrecie Niebios to jest takie, wiecie, zastąpienie z tą przeszłością i tak dalej, takie wiecie. Oh my god. Selena ruszyła w, stro- w stronę i w tym świecie równoległym, w stronę domu, ale zatrzymała się, za oknem stał Rob. Obserwował ją z pie- z pie- z, obserwował ją z piętra. Uuu, jak ubrał się, kurde, niezły. <laughs> Przez jakiś czas patrzył przez przerwę na Selen. Jej twarz nie wyrażała emocji, wydawała się to surowa. Potem zniknął w cieniu korytarza, niespiesznie, wręcz lękliwie, jakby nie przejmował się tym, że go dostrzegno. Do ogrodu wpadła Józefina. Ogłupiałaś? Ile można cię wołać, Lit? O co chodzi? Zabierz trochę kwiatów w ogrodzie. Mąż sąsiadki zamarł, będziemy się z nim żegnać. Chcę przy niej być. Dobrze. Przy... Pójdziesz ze mną, więc doprowadź się do porządku. Józefina dotknęła włosów Seleny i wzięła na palce kilka pasemek. Nad fryzurą też popracuj. A ta fryzura jest ładna akurat. Selena podeszła do Primi. Prima to znaczy pierwsza. Ale ten ogród jest zajebisty, serio. Pomożesz mi? Znasz ogród lepiej ode mnie. Bierz co chcesz, wszystko pasuje. Przynajmniej ten teraz dźwięk kwiatów był widoczny, jak, <laughs> jak przyciszyłam, muzy- jak przygłosiłam muzykę. Ale nieładnie, Selen, nieładnie. Ta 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 tarara ta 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 tarara ta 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 tararara. Piękna.
Ale te kwiaty są, kochani, powiem, że kwiaty są wyjątkowe, bo się świecą normalnie jak, wiecie, w jakiejś bajce. To jest takie pociągające, aż ja po prostu nie wiem, jak ja wytrzymam do kolejnej aktualizacji akurat tej historii, bo inne to, znaczy wiadomo, też mi się podobają, akurat Grzeszny Londyn to na przykład poczułam od razu, że to jest coś zajebistego, albo Gniew Tytanów też poczułam, ale nie tak jak przy tej historii, nie, nie, nie było to tak silne uczucie. Dobra, kochani, this is the end of this część. Za chwilę nagram drugą część tego odcinka, bo myślę, że to jest y, czas, żeby tą zakończyć część. Być może właśnie tutaj będę robiła odcinki w częściach. Nie wiem, tak mi się zdaje. Tak pomyślimy, tak będzie. <laughs> Kocham Was, moi kochani, papatki i do następnej części tego odcinka. Arkanum sezon pierwszy, odcinek trzeci, część druga.